I witam w kolejnej części wideobloga Polo TV. Oczywiście Marek Biedrzycki, zespół Efekt. Kłaniam się niziuteńko. Słuchajcie, jako że za oknem pogoda nieciekawa, zimno, pochmurno, z domu nie chce się wychodzić, my postanowiliśmy powspominać ostatnie wakacje, nasze wojaże po całej Polsce, jak tam gdzieś odpoczywaliśmy między koncertami i tak dalej, także zobaczcie sami.
Jak pan się odnajduje w tej muzyce?
Koledzy mnie odnajdują zawsze.
Tak? A dużo pan ma fanek? Co jest z fankami?
Bardzo dużo, zwłaszcza w własnej wiosce.
Tak? <laughs> Aha, czyli pan ma duże bardzo poważanie z tego powodu.
W mojej parafii największe.
O.
Witam pana serdecznie z tej strony przepiękny i boski chłopak z wioski, MTV Telewizja kłania się. Panie Grzegorzu Gromko Max Kolonko, słyszałem, że jest pan kuzynem tego Max Kolonka z Massachusetts Boston, czy to prawda?
Tak, to jest mój stryjek. Owszem, mogę przyznać serce.
Ale to jest stryjek ze strony ojca, matki czy dziadka?
Dziadka.
Dziadka? I jeszcze on żyje?
Tak, jeszcze nawet pługiem, koniem pole ora.
O, ostro.
Bo jeszcze tam cywilizacja nie doszła.
Panie Gromko Max Kolonko, ja słyszałem, że jest pan z jednym z lepszych tancerzy w zespole takim Defekt czy jakoś tak coś. Co pan powie na ten temat?
Tak, tak, trochę tańczę. Tam na głowie. Zarabiam kupę szmalcu tam. Panienek, cała masa jest.